Rodzice popełniają ten jeden okropny błąd, myśląc, że gdy odpalają dziecku piosenkę na YouTubie, to jest to niewinny pożeracz czasu, który da im kilka minut świętego spokoju. Nie wiedzą jednak, że za tym kilkuminutowym filmikiem stoi sztab psychologów, którzy usilnie analizują każdy jego aspekt, żeby obrócić oglądające dziecko w bezmyślne zombie. Jeśli macie dziecko i oglądacie ten filmik na głośnikach, to tym jednym jinglem mogę zepsuć wam całe popołudnie. Jeśli jednak nie macie dzieci, to i tak zapraszam was do oglądania, bo ten przypadek okazuje się być w niektórych aspektach nawet gorszy od tych agresywnych mikrotransakcji, które spotykamy w grach wideo. Zapraszam. Załóżmy, że jesteś osobą, która nie wie, czym jest Cocomelon, ale może znasz jakieś polskie odpowiedniki tego kanału. Jest to kanał, który powstał w roku dwa tysiące szóstym, więc tylko rok po stworzeniu samego YouTube'a. Pomimo tego wczesnego startu, dopiero w roku dwa tysiące osiemnastym wydarzył się boom i ich kanał zaczął nabierać aż po trzy miliony subskrybentów w miesiąc. Jest to jeden z najbardziej subskrybowanych kanałów na świecie, zaraz za mister Beastem i T-Series. Nawet jeśli spojrzymy na ostatni miesiąc, wzrost utrzymuje się na poziomie dwóch milionów subskrybentów. To szalone liczby wynikające z prostej zależności. Dzieci będą zawsze. Ich najpopularniejszy filmik ma już prawie siedem miliardów wyświetleń i w sumie takich filmików jest kilka, a filmików, które przebijają trzy miliardy jest wręcz dziesiątki. Do tego dochodzą ciągłe live'y i nowe filmiki co trzy dni, co skutkuje dochodem około dwóch milionów dolarów co miesiąc. To nawet nie są oryginalne piosenki, bo wiele z tych filmików powtarza się po prostu z inną animacją albo w innej tematyce z wykorzystaniem tych samych motywów muzycznych. I tu właśnie zaczyna się gęste, bo te cyfry i te wyniki nie są spowodowane szczęściem ani wysoką jakością, a bardzo mrocznym sekretem. Twórcy kanału Cocomelon do perfekcji opanowali korzystanie z pętli feedbacku. Oznacza to, że z każdym filmikiem badają oni, jaki aspekt oglądał się lepiej, jaki gorzej i stosują to w swojej kolejnej piosence. Jest to tak dobrze zrobione, że kanał ten dla małych dzieci staje się narkotykiem porównywalnym do nikotyny. Wielu użytkowników Reddita spotkało się z podobnym problemem, dzieląc się swoimi doświadczeniami. Cocomelon powoduje napady złości i opóźnienie mowy. Moje dziecko jest uzależnione od Cocomelon. Moja dwuletnia córka uzależniła się od Cocomelon i na początku nie przywiązywałam do tego większej wagi. Ciągle prosiła o Coco i była przyklejona do telewizora. Po kilku miesiącach zauważyłam, że staje się coraz bardziej pobudzona, gdy nie puszczamy Cocomelon. Wpadała w histerię, czasem uderzając się pięścią w głowę. W tym momencie skróciłam czas Cocomelon do kilku minut przed śniadaniem. Moje dziecko ma teraz pięć miesięcy i około miesiąc temu zdecydowałam, że nadszedł czas, aby przestać podawać mu Cocomelon. Minął już cały miesiąc, odkąd w domu nie było niczego, a jej napady złości związane z uderzeniem się w głowę ustały, ale ona wciąż o to prosi. Nasza córka była uzależniona od Cocomelon. Ma opóźnienie mowy i wykazywała pewne objawy przypominające autyzm.
Brak kontaktu wzrokowego, nie angażowała się w nasze sprawy, brak reakcji na nasze imię. Przestaliśmy pozwalać jej oglądać Cocomelon około dwa trzy tygodnie temu. Zupełnie inne dziecko, bardzo zaangażowane, nawiązuje kontakt wzrokowy, reaguje na swoje imię, mówi około czterdzieści nowych słów. Rozłóżmy filmik na czynniki pierwsze, żeby zobaczyć, w czym leży problem całych tych piosenek dla dzieci. Każdy z tych filmików zaczyna się od bardzo prostego, ale chwytliwego jingla, o którym wspomniałem wcześniej. TikTok był pełny osób nagrywających filmiki z tego, jak odpalają to intro i dzieci z radością biegną do telewizora. Po prostu niczym alkoholik na głodzie, gdy w końcu dorwie tę małpkę o szóstej rano. Ale to są tylko dzieci, więc nie są w stanie kontrolować swoich emocji, co kończy się wybuchami złości, gdy okazuje się, że jednak żadnej piosenki od Cocomelona nie będzie. Albo gdy rodzice zakazują im oglądania takich rzeczy. To doprowadza do sytuacji, w której dziecko potrafi być szczęśliwe tylko wtedy, gdy słyszy jedną z ich piosenek. Nie można ich jednak za to winić w pełni. Filmiki na kanale Cocomelon są zaprojektowane tak, żeby nadmiernie stymulować dziecko, tak żeby zalewać jego umysł dopaminą i to w momencie, w którym ten umysł tylko się rozwija. Jest bardzo podatny na wszystkie ingerencje z zewnątrz. Zacznijmy od podstawowych zasad, które wykorzystuje się, żeby przyciągnąć uwagę. Na tym zdjęciu widzimy typową animację w świecie młodocianych dragów. Wszystkie kolory mają maksymalnie podkręconą saturację, co powoduje całkowite utrzymanie uwagi osoby oglądającej. Będąc na studiach robiłem aplikację mobilną i dowiedziałem się wtedy, że te kolory są zarezerwowane głównie dla komunikatów, takich jak błędy, istotne wiadomości i powiadomienia o sukcesie wykonywanej operacji. A to dlatego, bo dorosły użytkownik mógłby czuć się zmęczony, jeśli na przykład filmik na YouTubie wyglądałby tak, a nie tak. Dla dziecka pełnego energii zmęczenie nie jest problemem, dlatego te podkręcone kolory tak do niego dobrze trafiają. Każda piosenka jest zmontowana szybko. To nie jest poziom scen walki z Johna Wicka, ale jest już blisko. W piosenkach od Cocomelon możemy znaleźć nawet cięcia, które zajmują mniej niż sekundę, podczas gdy najdłuższe ujęcia dochodzą do pięciu sekund. Żebyście mieli porównanie, to ostatnio oglądałem sobie animację Mój Brat Niedźwiedź i tamte trzy do sześciu sekund to były standardowe cięcia. Tylko w scenach największego napięcia długość ujęcia zmniejszała się do jednej do dwóch sekund, a w tych wolniejszych scenach dochodziło to nawet do dziesięciu. Cięcia mają za zadanie oddać emocje. Im częściej występują, tym lepiej można oddać dynamikę sceny. Niepokój, akcję. W piosenkach Cocomelon każda taka piosenka jest zmontowana jak Mad Max, co ma za zadanie utrzymać jak najwięcej uwagi dziecka, jak to tylko możliwe. Co jeszcze można by wykorzystać, żeby uzależnić dziecko?
Hera, koka, hasz, L S D.
Mówi się, że kłamstwo powtórzone tysiąc razy staje się prawdą. Dodajmy w związku z Cocomelon, że wers powtarzany tysiąc razy staje się dragiem. Dzieci uczą się przez powtarzanie, więc praktycznie w każdej piosence pojawiają się jakieś frazy powtarzane znowu i znowu i znowu. A to wszystko pod przygrywającą w tle muzykę, muzykę, muzykę. Dziecko nie potrafi jeszcze powiedzieć słowa mama, ale już potrafi powiedzieć słowo Cocomelon, albo przynajmniej Coco. Najbardziej jednak spodobał mi się ten filmik od Cocomelon, gdzie dziecko żre cukier raz po raz w sekrecie przed ojcem i jest to przedstawiane w formie gry. Albo gdzie dziecko odmawia kąpieli raz po raz. Co prawda na końcu bajka ma happy end, ale obserwując to, jak działają umysły dzieci, na pewno wiele z nich twierdzi, że to super zabawa, gdy robią coś w sekrecie przed rodzicem albo są nieposłuszne. Niektórzy z tych rodziców nigdy się nie dowiedzą, kto ponosi winę za problem z ich dzieckiem. Oczywiście poza nimi samymi. A to wszystko za sprawą kanału Cocomelon, który nawet w opisie ma napisane: ułatwiamy życie rodzicom, którzy chcą zapewnić swoim dzieciom przyjemną rozrywkę, dając ci spokój ducha, podczas gdy twoje dzieci otrzymują wysokiej jakości treści edukacyjne. Tak, te treści są tak edukacyjne, że w jednym z artykułów w New York Timesie tak napisano o Cocomelon. Raz w miesiącu dzieci są przyprowadzane do pokoju pojedynczo i każdemu z nich pokazywane jest po kilka odcinków, żeby zbadać, które show przyciąga najwięcej uwagi. Dla każdego dziecka starszego niż dwa lata jest przygotowany specjalny telewizor do rozpraszania, na którym są puszczane sceny z normalnego życia. Jeśli dziecko spojrzy w jego kierunku, jest to zapisywane w systemie. To skutkuje dziwną statystyką, według której dziecko, oglądając jakikolwiek inny filmik, skupia się na ekranie przez jedenaście procent czasu, ale jeśli odpalisz mu filmik z Cocomelon, to wtedy skupia się na ekranie przez siedemdziesiąt cztery procent. Tym samym dziecko z automatu zamienia się w zombie, gdy tylko na ekranie pojawia się piosenka od jego ulubionego twórcy. Nie, nie tego twórcy.
Przerywamy audycję, by nadać komunikat.
To szokujące, ale, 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 ale na naszym kanale, ale, ale, ale jest nas już od groma, prawie pół miliona. Dzięki, jeśli subskrybujesz, jeśli nie, to weź. Dobra, mamy ogromny problem. Kanał Cocomelon przez swoje praktyki zostawia miliony dzieci ze zniszczoną psychiką. Uzależnienie od słuchania tych odmurzających piosenek. Poważne problemy z nauką mowy. Do tego warto zwrócić uwagę na to, że dzieci, które mają teraz problem przez to z dopaminą, w przyszłości mogą być bardziej podatne na inne używki, a nawet depresję. Jeśli jesteś rodzicem i oglądasz ten materiał, to zwracaj uwagę na to, co ogląda twoje dziecko. Jeśli grasz w C S A i twój teammate zachowuje się jak dziecko, to spytaj go. Może on też ogląda Cocomelon, ale oddaję ten temat w ręce ekspertów, czyli was. Co sądzicie o kanale Cocomelon? Dajcie proszę znać w komentarzach, a ja zobaczę się z wami w kolejnym materiale. Na razie, cześć, cześć.